Temat tygodnia.
Dzień dobry Państwu, zapraszam na podcast Temat Tygodnia, przy mikrofonie Karolina Lewicka, a są ze mną Joanna Sawicka oraz Wojciech Szacki, oboje z Polityki Insight. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Autorzy tekstu Karuzela z kandydatami, który to tekst znajdą Państwo w tym wydaniu tygodnika Polityka. Karuzela z kandydatami, bo rzeczywiście kandydaci nam obrodzili. Do 4 kwietnia musieli złożyć po 100 tysięcy podpisów poparcia. Zrobiło to 17 osób. 6 osób jeszcze jest weryfikowanych przez Państwową Komisję Wyborczą w dniu, kiedy nagrywamy nasz podcast, a jesteśmy 8 kwietnia tutaj w naszym studiu przy ulicy Słupeckiej. Dodam tylko, że wcześniej, bo do 24 marca chętni musieli zawiadomić o utworzeniu komitetu wyborczego i Państwowa Komisja Wyborcza przyjęła zgłoszenia od aż 44 komitetów wyborczych, 9 zgłoszeń odrzuciła, co oznacza, że chętnych do takiego startu w wyścigu prezydenckim było aż 53 sztuki. Sprawdziłam też, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o poprzednie wybory prezydenckie. Rok 90. 6 kandydatów, 95 13, 2000 także 13, 2005 14, 10 10, w 2015 i w 2020 było to po 11 osób. I już Was pytam, czy ta liczba kandydatów dość wysoka, którzy chcą się bić o pałac prezydencki, to jest oznaka zdrowia naszej demokracji, czy wręcz przeciwnie? Joanna Sawicka?
Nie wydaje mi się, żeby to było ani objaw szczególnego zdrowia, ani szczególnego niezdrowia naszej demokracji. Myślę, że na to, że tych kandydatów jest tak wielu, składa się kilka czynników. Myślę, że ten najważniejszy to jest ten czynnik czasowy. To znaczy w porównaniu do poprzednich kampanii, w tym roku Szymonowi Hołowni, który jest marszałkiem Sejmu i zarządza wybory prezydenckie, zależało na tym i podkreślał to od samego początku, żeby zarządzić te wybory w pierwszym możliwym terminie, żeby dać kandydatom czas na kampanię. Sam chciał mieć sporo czasu na kampanię, nie do końca też wykorzystał te pierwsze tygodnie, ale podkreślał, że chce, żeby w tym roku było tego czasu rzeczywiście dużo, co wiąże się z tym, że czasu na zbieranie podpisy też było znacznie więcej niż zwykle. A to jest właśnie ta najważniejsza bariera,
To wąskie gardło.
która decyduje o tym, czy ktoś może, czy ktoś nie może wystartować w wyborach prezydenckich, bo najpierw mamy rejestrację komitetów, tak jak mówiłaś, pod koniec marca, 24 marca i tutaj nie trzeba złożyć wielu podpisów, tutaj chyba tylko 1000 podpisów wystarczy, żeby zarejestrować komitet, dlatego tych komitetów to było już naprawdę bardzo dużo, ale żeby zarejestrować siebie jako kandydata, to już trzeba złożyć 100 tysięcy podpisów.
I to jest spory wysiłek organizacyjny i spory. Trzeba mieć struktury, trzeba mieć ludzi, trzeba mieć jakąś pomoc jednoosobowo. Ciężko sobie wyobrazić, żeby ktoś byłby w stanie to zrobić, no zwłaszcza w takim ograniczonym czasie kilkudziesięciu dni. Więc
Ja przyznam się szczerze, że niektórzy kandydaci zaskoczyli mnie tym, że udało im się te podpisy zebrać.
myślę, że dla wszystkich zawsze jest to zaskoczenie, że nagle dowiadujemy się o jakichś kompletnie nieznanych nikomu osobach, które złożyły 100 tysięcy podpisów, które musiały mieć za sobą jakieś organizacje, jakieś właśnie struktury, też często bliżej nieznane, które pomagały zbierać te podpisy. No i właśnie w tym roku też tych osób, kompletnych no-name'ów jest bardzo dużo, no ale oni musieli się wspierać jakąś pomocą.
Zaraz o nich opowiemy, ale jeszcze wrócę do roku 95, kiedy było 13 kandydatów i kiedy zastanawiano się nad tym, czy nie podnieść tej liczby niezbędnych do zarejestrowania swojej osoby podpisów do 500 000, tak, żeby ta bariera jeszcze była poważniejsza i trudniejsza do przejścia. I dziadek obecnego tutaj Wojciecha Szackiego, profesor Jerzy Szacki, komentował wówczas ten nadmiar kandydatów w taki sposób. Są w Polsce tysiące, jeśli nie setki tysięcy ludzi, którzy mają prawo zapytać, a dlaczego nie ja? Są bowiem tak samo nieznani, nieświadomi zasad funkcjonowania państwa, pozbawieni koncepcji przyszłości kraju oraz politycznego i intelektualnego zaplecza. Niechaj każdy, ktokolwiek poczuje wzniosłe powołanie, uzyska prawo powiedzenia rodakom, jak bardzo ich uszczęśliwi.
Cóż, z dziadkiem nie wypada polemizować, więc nie będę. Natomiast chciałem powiedzieć, że jeśli chodzi o tę liczbę, o którą pytałaś, to ja również nie powiem, czy to jest zdrowe, czy niezdrowe, natomiast jest to dość naturalne, dlatego że po pierwsze kończy się druga kadencja Andrzeja Dudy i jest takie poczucie, że Pałac Prezydencki stoi otworem. Po drugie, zbiega się to z kryzysem dwóch największych partii, który moim zdaniem jest dość oczywisty, zarówno Platforma, jak i PiS przeżywają okres słabości i
Ale też czuć taki schyłek, prawda?
czuć schyłek epoki po tych 20 latach i różni ludzie to też czują i próbują się tam wcisnąć. Wiadomo, że wybory prezydenckie to jest taka szansa nie tylko na promocję siebie, ale również na stworzenie jakiejś nowej siły politycznej, co przećwiczyli już kiedyś i Paweł Kukiz, i Szymon Hołownia, i w jakimś też sensie Andrzej Lepper taką drogę przeszedł. A jeśli chodzi o tę liczbę podpisów, to 500 000 to oczywiście byłoby za dużo, bo
To byłoby możliwe do zebrania tylko dla partii politycznych.
i to nawet nie wszystkich prawdopodobnie.
Tak, tych, które mają solidne struktury.
To znaczy Lewica mogłaby mieć z tym kłopot. Magda Biejat dostarczyła mniej podpisów, Szymon Hołownia również nie dostarczył 500 000 podpisów. To byłoby przesadne. Dla mnie te 100 tysięcy to nie jest wcale zła liczba, Natomiast ta weryfikacja być może powinna być solidniejsza, bo ja trochę nie wierzę w to, że te podpisy zostały rzeczywiście przez wszystkich kandydatów zebrane. Sądzę, że różni szatani byli tu czynni.
A czy Państwowa Komisja Wyborcza będzie w stanie to zweryfikować, że inni szatani byli tam czynni?
Kilkakrotnie toczyły się różne śledztwa w sprawie fałszowania podpisów, ale <laughs> nigdy nie dotarłem, w każdym razie nie znam rezultatów tych śledztw. Adam Słomka był podejrzewany o fałszowanie podpisów przy okazji swojej kampanii. On wtedy dostał niecałe 10 tysięcy głosów, czyli mniej więcej co dziesiąta osoba, która go teoretycznie popierała na etapie zbierania podpisów, nie zagłosowała na niego w wyborach. I takich kandydatów z poparciem kilkunastu tysięcy głosów było więcej, więc no, to z daleka brzydko pachnie.
Pomyślałam sobie też o tym, co zapowiedział Krzysztof Stanowski, który zarejestrował się w ostatnim dniu, tak, to znaczy złożył podpisy w ostatnim dniu, bo o rejestracji decyduje Państwowa Komisja Wyborcza. Po sprawdzeniu tych podpisów on chyba powiedział, że dysponuje 4 milionami podpisów i myślę sobie, że to oczywiście ładnie brzmi i robi wrażenie, tylko że nigdy nie dowiemy się, czy to jest prawda, ponieważ Państwowa Komisja Wyborcza sprawdza te podpisy do 100 tysięcy, a potem bez względu na to, ile ich kandydat dostarczył, na przykład Nawrocki dostarczył bodajże 1 300 000, jeżeli dobrze pamiętam, to już jest kompletnie bez znaczenia, więc nie jesteśmy w stanie zweryfikować, czy te 4 miliony ludzi faktycznie podpisało się pod kandydaturą Krzysztofa Stanowskiego.
4 miliony.
Zresztą sam Krzysztof Stanowski mówił w trakcie tego czasu, który był przeznaczony na zbieranie podpisów, że to nie jest łatwe, że to jest wyzwanie, chociażby w rozmowie z Arturem Banaszewiczem w Kanale Zero. Był pod wrażeniem, że ten kandydat w tak szybkim czasie złożył wymagane 100 tysięcy podpisów. Kandydat opowiadał, że spływają do niego pocztą i że pomimo, że właściwie nie ma żadnej popularności w mediach społecznościowych, to ludzie po prostu sami się garną i mu te podpisy przynoszą. Zaś Stanowski mówił, że on czasem jest w stanie zebrać 4-5 tysięcy podpisów dziennie, ale to jest raczej sukces. Więc te 4 miliony wydają się też zaskakujące.
Nie no, 4 miliony, powiedzmy to wprost, to jest żart po prostu, kolejny żart z tej kampanii Stanowskiego. On miał w rzeczywistości prawdopodobnie około 130-140 tysięcy podpisów.
Czyli tak zwana górka, która daje pewność, że jeżeli któryś z podpisów zostanie odrzucony przez Państwową Komisję Wyborczą, to uda się dosztukować tymi, które są powyżej tej liczby 100 tysięcy. Piszecie w tym tekście, zapomnijmy na moment o siedmiorgu dużych kandydatach i wliczacie do tej grupy zarówno lidera Razem Adriana Zandberga, jak i europosła Grzegorza Brauna.
I chcecie sprawdzić, co słychać, cytuję, u marzycieli, ekscentryków i fantastów tej kampanii. Ale zanim o nich, to ja może zapytam o pożytecznych idiotów Putina. Bo jakoś tak się dziwnie składa, że sporo tych osób o takiej prorosyjskiej orientacji się pojawiło.
Tak, nie wiem, czy nawet nie większość, czy połowa z tej puli, którą opisujemy. Jeżeli tych mainstreamowych, powiedzmy, kandydatów silnych, rozpoznawalnych ze strukturami jest 8, no to pozostaje 9, to co najmniej kilku deklaruje takie prorosyjskie poglądy, wzywa do normalizacji stosunków z Rosją i Białorusią, do odblokowania granicy białoruskiej. Często cytuje Putina w mediach społecznościowych. Bardzo też częstym postulatem jest odwrót od zbrojenia się nadmiernego. No oczywiście też jest wiele postulatów antyukraińskich. Wielu tych kandydatów jest przeciwnych Wołodymyrowi Zełenskiemu. Tak, to jest zdecydowanie ten prawicowy, ale właśnie często prorosyjski. Tutaj te poglądy są bardzo częste. Tak naprawdę z lewej strony, jeżeli rozmawiamy o tej puli kandydatów, o których my właśnie piszemy, to tylko jest jedna Joanna Senyszyn, która zresztą też deklaruje odwrót od zbrojeń, uważa, że wojny nie będzie i nie powinniśmy tak dużo wydawać pieniędzy na zbrojenie, na obronność. Mielibyśmy wtedy dużo pieniędzy na inne, ale tak.
Tak, taką pacyfistyczną postawę z pewnością docenią na Kremlu.
Tak, zdecydowanie.
Skąd oni się biorą? Dlaczego właśnie w wyborach prezydenckich pojawiają się tego typu osoby, które nagle z tym przekazem takim prorosyjskim występują? My znamy oczywiście tę narrację o tym, że właściwie trudno w Polsce ulokować ugrupowanie, które byłoby o tej orientacji prorosyjskiej, że ono nie mogłoby liczyć na jakieś masowe poparcie społeczeństwa, bo Rosja to wiadomo, główny wróg, nie od wczoraj. Ale właśnie w wyborach prezydenckich bardzo często pojawiają się te postaci, które mówią, no Moskwa jest okej, powinniśmy się z nią trzymać.
My rozmawiamy teraz o kilku kandydatach, którzy są tak podobni, że w zasadzie jak Maciej Maciak, Romuald Starosielec, Wiesław Lewicki.
Po nazwisku.
Oni są tak podobni, że w trakcie pisania tego tekstu musiałem bardzo uważać, gdy przypisywałem
Żeby ich nie pomylić.
im nazwy partii, formacji, które oni tworzą. Dziwię się, że oni w ogóle nie są wspólnie w jakimś jednym, troszeczkę większym bycie. No, na przykład Maciej Maciak, który jest prawdopodobnie jedyną na tej planecie osobą, która atakuje Grzegorza Brauna za proukraińskość. Występuje w białoruskich mediach i mówi do Putina i do Łukaszenki, do przywódcy Chin: panowie, robicie dobrą robotę.
Jesteście ostoją normalności.
Jesteście ostoją normalności i jeszcze to logo jego organizacji, Ruch Pokoju i Dobrobytu, nawiązuje kolorystycznie do rosyjskiej flagi. Wiesław Lewicki z kolei mówi o tym, że armia powinna być silna, no ale nie powinna prowokować nikogo do ataków i że najbardziej to on chciałby zakończyć wszystkie konflikty. I Romuald Starosielec również to jest ten nurt takiego zdrowego polskiego, słowiańskiego pacyfizmu. I można powiedzieć, że oni startują w wyborach prezydenckich, ale oni wcześniej startowali w wyborach parlamentarnych. Te ich kanapowe formacje w różnych pojedynczych zwykle okręgach rejestrowały listy i wystawiały tam kandydatów z partii na przykład Front, która się po prostu jest prokremlowska, albo współpracownika Mateusza Piskorskiego, który też jest znany z tego, że jest prokremlowskim politykiem, więc to oni cały czas próbują tych swoich wątłych sił. Ja przypuszczam, że nic wielkiego w tych wyborach nie osiągną. Sądzę, że z tych kandydatów, którzy również mówią źle o Ukrainie i tak nieźle o Rosji, najlepszy wynik może osiągnąć Artur Bartoszewicz. No a z tych większych to pewnie Grzegorz Braun.
Ekonomista.
Tak.
To jeszcze o ugrupowania zapytam tych kandydatów. Maciej Maciak to jest Ruch Dobrobytu i Pokoju, Starosielec to jest Ruch Naprawy Polski, a Lewicki to jest Normalny Kraj. Czy my coś wiemy o tych formacjach? Wiemy na przykład, jaka jest ich liczebność, jak długo one działają?
Te formacje się przekształcały, zmieniały nazwy, istnieją od kilku lat co najmniej. O ich liczebności nic nie wiemy. Ruch Dobrobytu i Pokoju nie jest partią. Normalny Kraj jest partią. Ruch Naprawy Polski, z tego co pamiętam, jest również partią i właśnie startowały w różnych wyborach samorządowych, europejskich, parlamentarnych, bez żadnych sukcesów. Ta jedna z tych partii zdobyła 823 głosy w ostatnich wyborach parlamentarnych i zajęła ostatnie miejsce ze wszystkich komitetów, które startowały w Polsce.
Dziękuję, że słuchasz naszych materiałów, które powstają przy wsparciu cyfrowych prenumeratorów. Dołącz do nich i ciesz się dostępem do wszystkich, także specjalnych, treści Polityki. Skorzystaj z kodu zniżkowego temat30 przy zakupie standardowej subskrypcji na stronie polityka.pl. A tymczasem miłego odsłuchu.
Zaraz zapytam Was o ulubionego kandydata albo kandydatkę. Ja mam swój typ, Dominika Jasińska, ale nie zebrała 100 tysięcy podpisów i nie złożyła ich w Państwowej Komisji Wyborczej. Natomiast zapoznałam się z bardzo obszernym wywiadem z panią Dominiką Jasińską, który został zamieszczony na portalu Interia Kobieta. Pozwolę sobie fragmenty zacytować.
Pojawienie się myśli o tym, żeby kandydować, mnie samą zaskoczyło. Wcześniej nie interesowałam się polityką, jednak w grudniu 2023 roku, tuż po wyborach parlamentarnych, zaczęłam sporo myśleć o wyzwaniach, które stoją przed Polską i światem. Kiedy byłam na etapie rozważania tego pomysłu, w moim sercu wyraźnie usłyszałam wewnętrzny głos. To były słowa: Dominika, ten projekt jest bezporażkowy. W tym sensie, że jakkolwiek on się zakończy, to i tak jest sukcesem, bo wizja Polski zjednoczonej, zgodnej i świadomej własnej wartości poszła w świat i zakiełkowała. Zapytana o to, czy jej brak doświadczenia politycznego to jej plus czy minus, odparła: ja postrzegam go jako mój atut, bo brak doświadczenia pozwala mi na świeże spojrzenie. Pomyślałam sobie, że ta ostatnia wypowiedź to jest istny mem. Często tak się mówi o osobach, które nie nadają się na jakiś urząd czy stanowisko, że oczywiście oni tutaj zrobią rozpoznanie bojem, nic nie wiedzą na dany temat, no to może rzeczywiście spojrzą na dane <laughs> zagadnienie z tą świeżą taką perspektywą. No szkoda, szkoda, żałuję, bo to byłoby ciekawe spojrzeć na panią Dominikę Jasińską w debacie prezydenckiej organizowanej przez trzy główne stacje telewizyjne w Polsce. Wasi ulubieni kandydaci, Joanna Sawicka?
Ja chciałam tutaj chyba wspomnieć kandydaturę Marka Wocha. To nie jest najbardziej szalony z kandydatów, którzy się zarejestrowali. Natomiast wzruszyła mnie jego historia, ponieważ on ma bardzo bogate doświadczenie, jeżeli chodzi o start w wyborach wszelkich różnego rodzaju. Na przykład 3 razy startował w wyborach na wójta swojej gminy Kąkolewnica na Lubelszczyźnie. W roku 2013 w takich wyborach przedterminowych czy uzupełniających, potem 14 i 18. Za każdym razem zajmował ostatnie miejsce w tych wyborach. Potem startował jeszcze do Sejmiku, do Senatu.
Konsekwentny i zdeterminowany.
Tak, dokładnie i bardzo często zajmował ostatnie lub prawie ostatnie miejsce. Później w roku 19 było jeszcze gorzej, ponieważ próbował startować w wyborach europejskich i parlamentarnych, ale ugrupowania, z którymi się wówczas połączył, w ogóle się nie zarejestrowały i w ogóle nie dał rady ostatecznie kandydować. A potem połączył się z bezpartyjnymi samorządowcami, zaczął z nimi współpracować i ostatecznie w 2024 został szefem tego ugrupowania, które jak wiadomo ma swoje struktury, ma szansę zapracować na jakiś, powiedzmy, zauważalny wynik. Nie sądzę, żeby dojechał do 1%, ale to nie będzie taki już skrajnie żaden wynik. Poza tym ma, powiedzmy, na tle innych kandydatów jakąś tam ciekawą propozycję, ponieważ chciałby w Polsce zmienić ustrój, wprowadzić ustrój prezydencko-parlamentarny, chciałby mieć również wiceprezydenta.
Wojtek Szacki?
Teoretycznie mógłbym wskazać Artura Bartoszewicza ze względu na to, że on na przykład też ma bardzo ciekawe postulaty. Wzrusza mnie ten jego pomysł, żeby wszystkie trzylatki recytowały przyrzeczenie wierności państwu polskiemu codziennie o 8 rano.
Jest to bardzo realny postulat oraz infrastruktura do driftowania w każdej gminie dla kierowców. Też bardzo ważne zadanie prezydenta, ale nie chcę o nim mówić. Ja strasznie...
Chociaż od razu zaznaczę, że jeżeli chodzi o Bartoszewicza, to wypiszecie, że warto go mieć na radarze, bo to raczej on, inaczej niż Starosielec, Maciak czy Lewicki, ma szansę obsłużyć potrzeby prawicowych peryferii, czyli jednak jego przekaz jakoś może trafić, tak?
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że on z tym milionem wyświetleń wywiadu u Stanowskiego to nie bez powodu ten milion się tam ludzi pojawił i myślę, że z tych wszystkich planktonowych kandydatów on może być jednym z najmocniejszych.
A kto mu zebrał podpisy? Bo ja słyszałam, że Solidarność Śląsko-Dąbrowska, tak.
Solidarność, zdaje się, Dominik Kolo, tak. Natomiast ja chciałem króciutko powiedzieć o jednym kandydacie, któremu podobnie jak twojej kandydatce nie udało się zebrać 100 tysięcy podpisów, Piotr Szumlewicz. I tutaj naprawdę żałuję, że tak się nie stało, dlatego że jest to jeden z nielicznych kandydatów, <laughs> który miał odwagę mówić o rzeczach bardzo niepopularnych, czyli jestem za Zielonym Ładem, nie podoba mi się polityka obecnego rządu, nie podoba mi się polityka poprzedniego rządu
Związkowiec.
Chciał też podwyższenia wieku emerytalnego dla mężczyzn.
i chciał podniesienia wieku emerytalnego. To są prawdopodobnie te wszystkie powody, dla których on nie zebrał tych podpisów, ale szacunek za odwagę w głoszeniu niepopularnych poglądów. Zobaczymy, jak mu pójdzie zakładanie jakiejś formacji politycznej.
A taka kategoria politycy kiedyś popularni, piastujący ważne stanowiska, potem gdzieś na marginesie, a teraz usiłują wrócić. Mam na myśli tutaj przede wszystkim dwa nazwiska. Joanna Senyszyn już wspominana, czyli przecież współzałożycielka SLD, posłanka, europosłanka wieloletnia. I Dawid Jackiewicz, czyli minister skarbu w rządzie Beaty Szydło, politycznie związany wtedy z Adamem Hofmanem, także poseł, europoseł Prawa i Sprawiedliwości. No, znana, mocna w pewnym momencie postać Prawa i Sprawiedliwości.
Dawid Jackiewicz jakiś czas temu, już jesienią zeszłego roku, chodził po tak zwanym mieście i opowiadał, że będzie tworzył partię, że ma za sobą wsparcie jakichś przedsiębiorców i że teraz szuka jakiegoś kandydata na prezydenta. Mówiło się, że to może być na przykład Jacek Siewiera. Takie nazwiska gdzieś chodziły. Po czym nagle się objawił sam Dawid Jackiewicz jako kandydat, więc prawdopodobnie te różne rozmowy w poszukiwaniu kandydata idealnego się skończyły niepowodzeniem. No i mamy start polityka, który rzeczywiście kiedyś był, no, powiedzmy, z pierwszych stron gazet, był bardzo znaną postacią PiSu, wybijającą się Na początku tej kadencji 2015-19, a potem zupełnie zniknął. Jeszcze zachorował ciężko, później wyzdrowiał i teraz zaczął zdradzać oznaki chęci powrotu do tej polityki. Tylko że on jest świadom, że jest to zadanie bardzo trudne, że niekoniecznie coś z tego będzie, ale bardzo chciałby wypromować swoją markę Ambitna Polska. Chciałbym coś przeczytać o jego programie gospodarczym, ale na stronie jest napisane po szczegóły zapraszamy niebawem, więc jest na razie jeszcze enigma.
I to tak już wisi od dłuższego czasu.
Z kolei jeśli chodzi o Joannę Senyszyn, to naprawdę trudno mi jest stwierdzić, jakie ma plany i ambicje Joanna Senyszyn, która przestała być posłanką w 2023 roku, próbowała się dostać do Senatu, ale bezskutecznie, nie zebrała podpisów. Teraz startuje, udało jej się zebrać podpisy, ale nie planuje prowadzić specjalnie kampanii. Powiedziała, że będzie miała owszem jakieś spotkanie w Warszawie, w Gdyni, gdzie mieszka, być może w Krakowie, ale nie ma ani struktur, ani pieniędzy, żeby jakoś się mocniej zaangażować. Liczy na to, że będzie zapraszana do wywiadów w mediach i dzięki temu tak, natomiast to jest ciężko sobie wyobrazić, że tutaj Joanna Senyszyn ma jakiś plan powrotu, bo ani nie buduje struktur, ani nie buduje jakiejś własnej marki, partii czy stowarzyszenia.
Przypomni o sobie w ten sposób, tak? Może jest taka nadzieja, że jeżeli, chociaż to jest płonna nadzieja, zrobię jakiś niezły wynik jak na swoją pozycję, <laughs> na przykład 2%, tak? To zbiję jakiś kapitalik polityczny, który potem będzie można zdyskontować i do jakiejś partii się załapać.
I ktoś ją być może z powrotem przygarnie. No być może, ale rzeczywiście to
Tylko że te 2% to jest jakiś taki...
Ja wiem, Adrian Zandberg ma 2% i Magdalena Biejat czasem ma 2%.
To raczej będą 2 promile.
Tak. No właśnie, więc mówiłam płonna nadzieja, ale wydaje się, że to jest jedyny strategiczny sens takiego kandydowania, tak?
tak, bardzo możliwe. Ona zresztą w pewnym momencie powiedziała, że być może zdarzy się po prostu niespodzianka, bo w niektórych wyborach zdarzają się niespodzianki i to jest to, na co też liczy Joanna Senyszyn, nie prowadząc kampanii.
Ten wasz tekst to jest oczywiście o egzotyce kampanii wyborczej, bardzo takich nietypowych kandydatach spoza mainstreamu politycznego. Ja wrócę raz jeszcze do kampanii wyborczej 95 roku, bo wtedy ta dyskusja nad kandydatami rzeczywiście dziwacznymi była bardzo obfita. Janina Paradowska pisała wtedy w Polityce tak. Oprócz wkładek bioenergoterapeutycznych jest zapewne jeszcze parę innych cudownych produktów do zareklamowania. Nie jeden kabaret robi bokami. Jest też niemało partyjnych kanap, którym marzą się w przyszłości niezbyt wygodne fotele przy Wiejskiej, a więc szukają zająca, który pociągnie stawkę.
Wtedy startował Jan Pietrzak, satyryk, który głosił hasło przywrócenia kary śmierci. Słynny Kazimierz Piotrowicz, przedsiębiorca, producent wkładek do butów, przypisywał im niezwykłe właściwości. Miał wykształcenie zawodowe, ale posługiwał się tytułem profesora nadanym przez jakąś instytucję z Mińska. No i był także Leszek Bubel. Uwaga, w czerwcu 1995 roku został pobity przez ochroniarza agencji towarzyskiej, do której, jak stwierdził, został zwabiony. Teraz też nas czeka taka egzotyka, czy jednak to nie ten poziom?
Wydaje mi się, że aż takiej egzotyki tutaj nie będziemy obserwować. To znaczy ci kandydaci jednak prowadzą kampanię bardzo mocno na obrzeżach. Są bardzo do siebie podobni i są o podobnym profilu. Nie wydaje się, że któryś z nich bardzo nieznani.
I bardzo nieznani.
Żaden z nich nie próbuje się wybić na czymś zupełnie innym. Nie próbuje być jakoś bardzo zaskakujący na tle innych, aczkolwiek mamy przed sobą jeszcze kilka tygodni kampanii i być może ktoś postanowi się odróżnić. Ale póki co, jak na razie też pisząc ten tekst, miałam wrażenie, że to podobieństwo kandydatów jest dosyć uderzające.
No, dla nich szansę tworzy jeden z nich, czyli Krzysztof Stanowski, który ma swój kanał, do którego zaprasza wszystkich kandydatów. Zobaczymy, czy on rzeczywiście zdąży porozmawiać z całą tą grupą. Stanowski niewątpliwie, którego tutaj zaliczyliśmy troszkę niesprawiedliwie, bo on jest jednak z trochę innej parafii, no ale złożył te 4 miliony podpisów, jest prawdopodobnie zarejestrowanym kandydatem. On zmienia tę kampanię o tyle, że właśnie oddaje pole, oddaje przestrzeń tym wszystkim ludziom, którzy mogą w wielotysięcznej, wiele settysięcznej publiczności opowiedzieć o sobie. Więc jest to rzeczywiście jakiś konkurs na osobowość i ci, którzy w tym wywiadzie wypadną dobrze, mają szansę na wybicie się z tego pół promila do 1,5% powiedzmy.
Sami zadajecie sobie w tym tekście pytanie, co poza tłokiem w debacie telewizyjnej, który bardzo ograniczy jej znaczenie. Faktycznie, jeżeli to będzie kilkunastu kandydatów, to pewnie będą mieli 40 sekund na odpowiedź i to będzie taka melorecytacja. Wynika z tej wielości kandydatów, zwłaszcza prawicowych. To poproszę Was na koniec o odpowiedź na to pytanie. Joanna Sawicka.
Kampania jest prowadzona przede wszystkim w internecie i w mediach społecznościowych. Ta wielość kandydatów powielających głos rosyjskiej propagandy i antyukraińskie nastroje może dodatkowo jakoś, zwłaszcza te antyukraińskie nastroje, bo tak jak sobie powiedzieliśmy, te prorosyjskie tutaj w Polsce nie mają za bardzo czego szukać. Nie ma szansy na to, że któryś z takich kandydatów mógłby urosnąć. Natomiast te antyukraińskie nastroje widać w Polsce, one się nasilają i boję się, że Wielość głosów kandydatów na prezydenta może to jeszcze dodatkowo wzmocnić.
No, z jednej strony dla takiego Karola Nawrockiego to jest problem, bo jeśli doliczyć do tego grona, o którym tutaj rozmawiamy, jeszcze powiedzmy Grzegorza Brauna, to oni będą mieli między 5 pewnie a 8% łącznie. Zmobilizowanie tych wyborców, którzy mają naprawdę bardzo dziwne poglądy na świat, będzie kluczowe dla Karola Nawrockiego, więc on będzie się musiał jakoś do nich odnosić, a jednocześnie będzie musiał walczyć o wyborców Szymona Hołowni, żeby ich przynajmniej zniechęcić do głosowania w drugiej turze, więc on będzie w takim rozkroku między walką o tych bardzo dziwnych prawicowych wyborcach, o strasznie radykalnych poglądach, a próbą zawalczenia o centrum. Z drugiej strony dla Rafała Trzaskowskiego to też nie jest bardzo komfortowa sytuacja, bo ten zbiornik, z którego on może czerpać, tworzą w zasadzie bardzo nieliczni kandydaci, a cała reszta jest jadowicie antyrządowa i o stosunkowo niskim też poparciu.
O małym poparciu. Wojciech Szacki, Joanna Sawicka z Polityki Insight. Bardzo Wam dziękuję.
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 Autorzy okładkowego tekstu tegotygodniowej Polityki o szturmie na pałac. Nie pałac zimowy, ale pałac prezydencki. Rozmawiała Karolina Lewicka. Dziękuję Państwu za obecność i zachęcam do wysłuchania innych rozmów tematu tygodnia. Wszystkie znajdą Państwo na www.polityka.pl w zakładce podcasta, także na Spotify, Apple Podcast i na YouTubie. Tam mogą nas też Państwo obserwować, oceniać, komentować, do czego Państwa oczywiście zachęcamy. Do usłyszenia za tydzień.
W imieniu całego zespołu Polityki dziękuję, że słuchasz naszych podcastów. Oceń ten odcinek i dodaj go do obserwowanych w swojej ulubionej platformie streamingowej, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dołącz też do naszych cyfrowych subskrybentów, dzięki którym powstają te treści, i skorzystaj z pełnego dostępu do Polityki i jej wydań specjalnych. Szczegóły na polityka.pl.